Witajcie w naszym domu. Pojawił się nowy członek rodziny o imieniu Puszek. Jest to super słodki kotek, który ma 3 miesiące. Jest u nas dopiero od 3 dni. Obcinaliśmy mu już pazurki, ale dawajcie łapki w górę, jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jakiś filmik z Puszkiem. Czekajcie, teraz obudzimy go. Puszek!
Puszek gigotki.
A, Puszek, wstawaj. Puszek. Czekajcie. Tu mam jego ulubioną zabawkę. Patrzcie. Puszek!
Już stał, Lenka. Już stał. O. A, już stał, Lenka.
Puszek, Liluś, co ty robisz? Lila, przestań. Liluś, przestań. Lila, no co ty robisz? Przepraszam, ale wiecie, co moja siostra zrobiła? Wzięła kota za rękę i zaczęła nim bujać. Jeszcze raz tak zrobisz, a naprawdę. To go bardzo bolało, Lila. Zostaw go, Lila, zostaw jego łapkę. Chodźcie. Musimy wyczesać naszego kudłatego przyjaciela. W sklepie zoologicznym, jak byłam z mamą, to znalazłam taką fajną szczotkę dla kotów i innych zwierząt.
I dla psów, i dla kotów.
Tak.
Wiem, że to cię boli.
Zobacz. A co to jest? Dym, dum, dur, dum, dum. Dum, dur, dum, dum. Dum, dur, dum, dum. Dum, dur, dum, dum. To pa, pa.